Witam wszystkich, nazywam się Jarek Rutowicz, obecnie pracuję w firmie Nordea. Zawodowo zajmuję się obliczaniem ryzyka finansowego związanego z inwestowaniem w bankach inwestycyjnych, teraz w Nordei, poprzednio w Credit Suisse. Zawodowo miałem styczność, jeżeli chodzi o MapReduce, z Oracle Confluence'em, z Hadoopem. Obecnie mamy na stacku Cassandrę, mamy Redisa, mamy Queue obliczeniowy ActiveRecord, a na co dzień programuję głównie w Javie i Scali. I bardzo fajnie się składa, dlatego że Apache Spark, przynajmniej na stronie Hadoopa, jest wymieniany jako część jego ekosystemu. I teraz tak, agenda. Szybko powiem, co to jest Apache Spark i kto tego używa, dlatego że do Hadoopa jesteśmy przekonani, natomiast Spark jest ciągle jakby nowością dla nas. Historia Sparka. Porównam paradygmat MapReduce z tym, co używa Spark, czyli grafów skierowanych. Pokażemy sobie, jak wyglądają programy napisane w Sparku, jak wyglądają programy w Hadoopie, dlaczego się fajnie pisze, jak można testować Sparka, jakie są predykcje tego, że Spark potrafi cache'ować wielkości w pamięci. Opowiem o Daytona Gray Sort Benchmark, jak wypada tam Spark, o tym, jak działa Spark w klastrze i potem o ekosystemie Hadoopa i Sparka i jeśli zdążymy, coś o Spark Streamingu. Więc co to jest Spark? Na stronie producentów Sparka możemy przeczytać, że Spark jest szybkim silnikiem do przetwarzania dużej ilości danych. I co charakteryzuje Sparka według producentów? Że jest szybki, tak? Databricks twierdzi, że jeżeli wykorzystamy caching, Hadoop potrafi być sto razy szybszy, przepraszam, Spark potrafi być sto razy szybszy od silnika Hadoopowego i bez wykorzystania dziesięć razy szybciej, jeżeli nie będziemy cache'ować danych. Jest łatwy w użyciu. Aplikacje napisane w Sparku wyglądają jak zwykły kod skalowy, tudzież Pythonowy. Można pisać w Javie, wspierany też jest R, the box. Jest ogólnego przeznaczenia, tak? Czyli zaraz po rozpakowaniu Sparka dostajemy narzędzia do, do pracy z danymi, z danymi strukturalnymi, mamy narzędzia do streamowania danych, mamy, machine, mamy bibliotekę do machine learning, do tworzenia grafów. I Spark wchodzi wszędzie. Znaczy to tyle, że input source'em do Sparka mogą być formaty wszystkie Hadoopowe, czyli H D F S, może być S trzy od Amazona, może być wejściem Cassandra. Natomiast Spark sam w sobie jest silnikiem i może używać różnych cluster managerów, tak? Więc możemy użyć cluster managera związanego ze Sparkiem. Możemy użyć, jeżeli mamy już taką infrastrukturę przystawioną, bez problemu Yarna Hadoopowego, jest to robione, albo możemy użyć Apache S S-a. I teraz tak szybko, kto używa Sparka. Więc Pandora jest to firma podobna do Spotify'a, tylko bardziej popularna w Stanach. Comcast to jest firma, największy provider internetu i telewizji w Stanach. Mamy Ooyala, Conviva, rozwiązania biznesowe do streamingu wideo, B B C, N B C. Mamy Netflixa. Netflix testował Sparka w swoim Chaos Monkey i są bardzo zadowoleni z wyników. Yahoo, co jest ciekawe, bo Yahoo jest firmą, którą, która wypuściła Hadoopa, przenosi się Hadoopa na Sparka. Goldman Sachs używa tego do wykrywania przekrętów w real time. Twitter używa Sparka do analizy grafowej, gdzie Hadoop się, przepraszam, gdzie Spark się bardzo dobrze sprawdza. Janelia to jest firma, która analizuje aktywności mózgu, doszukuje się tam patternów, to wszystko jest wizualizowane w real time. Intel został partnerem Databricks i aktywnie rozwija Sparka. I eBay używa tego do stosowania rozwiązań. I świeża wiadomość, miesiąc temu Cloudera, która jest największym prowajderem rozwiązań opartych Hadoopa, ogłosiła, że domyślnie Spark będzie ich domyślnym silnikiem w ich dystrybucjach Hadoopowych. I teraz historia Sparka. No w dwa tysiące czwartym wyszedł papier z Google'a o tym, czym jest MapReduce i jak to działa. W dwa tysiące szóstym Yahoo szybko podchwyciło temat, wypuścili Hadoopa. Następnie Matei z Jahiara wypuścił Sparka jako swoją nazwę autorską. Zainteresowało się tym Berkeley, Uniwersytet w Kalifornii, i zaczęło rozwijać dalej aktywnie Sparka w swoim AMPLabie. W dwa tysiące trzynastym roku Matei zakłada Databricks, co jest bardzo ważne dla Sparka, dlatego że pojawiła się firma enterprise'owa, która dostarcza support, dba o to, żeby release'y były stabilne. I w tym samym też roku Spark wychodzi na licencji Apache, więc możemy tego używać za darmo dowolnie. I w dwa tysiące czternastym roku Spark wygrywa Daytona Gray Sort Benchmark, który do tej pory należał do Hadoopa. Więc porównanie tych dwóch paradygmatów. MapReduce działa tak w skrócie, w dużym skrócie, także na naszych slave'ach wykonują się operacje map, czyli to, co mogę przetwarzać lokalnie, to, to jest map. Tu jest przykład programu WordCount, tak? Czyli spróbujemy sobie tobie nasz tekst, dzielimy go sobie na linie, na słowa, potem mapujemy to do postaci takich kropek, następnie musi się wykonać shuffle, żeby to pogrupować i potem zbieramy reduce i wszystko idzie do naszego mastera. I teraz jak to wygląda w Sparku? Więc w Sparku e, wszystko składa się z tasków, które są agregowane w joby.
I Spark Optimizer buduje z tego graf zależności, po kolei, które zadania mogą się wykonać, agreguje te zadania w jedno większe zadanie. Więc jeżeli mamy kilka operacji analogicznie maperów w Hadoopie, Spark to zorganizuje tak, żeby to było jedno zadanie. I jeżeli zobaczy, że jest sens na przykład wykonać wcześniej filtr niż mapę, to potrafi te zadania sobie przearanżować. Jest to bardzo ważne, dlatego że każdy, każdy, każdy mapper w Hadoopie oznacza to, że master uruchomił, uruchomił przetwarzanie, dane z dysku zostaną za, zaczytane, zostanie coś przeprocesowane i zapisane. Tak wygląda D A G, czyli graf skierowany w Sparku. I wyobraźmy sobie, że mamy nasz program, zaczytuje coś z pliku, robi na lokalnie jakąś mapę, potem leci group by, tak? Więc Spark się orientuje, że to wszystko można zrobić w jednym przebiegu, tak? Potem jest group by, więc wystąpi shuffling pomiędzy nodami, dane zaczną przelatywać, więc już nie jest w stanie tego zrobić. Następnie ma ileś tam operacji, ma map, map values, flat map i, i on się orientuje znowu, że on to wszystko może wykonać za jednym razem, tak? Nie musi czytać, zapisywać, czytać, zapisywać. E, tak to wygląda z punktu widzenia partycji, więc e, przepraszam. E, mamy tutaj program napisany w Sparku, czytamy sobie dane, tu robimy jakieś filtrowanie, więc Spark się orientuje, że on to może po prostu sobie zrobić w jednym przebiegu. Dalej Spark ma dużo optymalizacji, jeśli chodzi o sharding. I to jest przykład jednej z takich optymalizacji, jest to join. I Spark jest w stanie zauważyć, że jeżeli wcześniej w programie pogrupowaliśmy sobie coś po danym kluczu, to on zostawi te dane tam, gdzie są. Dlatego, że jeżeli grupujemy po tym kluczu, to możemy te dane dociągnąć sobie do tych nodów. I to, co jest zaznaczone czarno, to są dane skeszowane, tak? I one po shufflingu dalej będą skeszowane. I teraz jak się pisze w Sparku, jak się pisze w Hadoopie, więc to jest programik, nie wiem, czy jest najbardziej optymalnie napisany w Hadoopie, natomiast jest to program przykładowy ze strony Hadoopa. I teraz jak by wyglądał workflow w Hadoopie, więc mamy tutaj naszą operację map, tu mamy jakiś tokenizer i mapujemy sobie to na takie klocki. Dalej musimy napisać reduce, czyli ta nasza grafka, ta klasa będzie wszystko sumować. Analogiczny program w Sparku wyglądał tak. I tutaj mamy czytanie naszych danych. Tu jest operacja, która odpowiada za to, żeby podzielić te dane. Potem sobie to mapujemy do klocki i robimy reduce, tak? I teraz Spark dopiero zacznie działać w tym momencie, tak? Dlatego, że on widzi, że do tej pory nikt o nic nie pytał, więc tworzy się graf, to wszystko będzie wykonane jako jedno przejście.
I fajną rzeczą jeszcze jest w tym to, że dzielimy sobie te zadania na mniejsze zadania, dzielimy sobie to na funkcje. A natomiast w Hadoopie staramy się przeważnie, żeby naszych operacji map czy reduce było jak najmniej, tak? Dlatego, że no Hadoop będzie mieli, więc staramy się, jeśli mamy bardziej skomplikowaną logikę, to staramy się wszystko tam wepchnąć do mapa. Teraz jak Hadoop rozwiązuje te problemy? Więc dostarcza nam narzędzia takie jak Hive, o którym było tutaj wcześniej wspomniane. Natomiast zadaniem języka deklaratywnego ma być to, że nie bardzo się martwimy o to, co jest pod spodem, tak? Po prostu piszemy, co chcemy dostać, tak? Więc załóżmy, że chcemy prostą rzecz od Hadoopa, żeby nam zwrócił ilość unikalnych wartości w klastrze. No i piszemy sobie takie zapytanko, no i to działa wolno, tak? No i potem czytamy blogi, pytamy kolegów, tak? I po jakimś czasie dowiadujemy się, że w sumie to w Hive'ie trzeba to zrobić w ten sposób i wtedy jest optymalnie. Jak działa Spark, jeżeli chodzi o architekturę? Więc Spark ma swój Spark Context. Spark Context tworzy zadania, planuje zadania, odpowiada za data locality. Data locality oznacza to, że jeżeli któreś dane w klastrze zostały skeszowane, to Spark Context musi o tym wiedzieć i odpowiada za fault tolerance. Więc jak, jaki w ogóle, jak działa fault tolerance w Sparku? No więc przetwarzamy sobie i mamy zapisaną informację, jak zostały zbudowane nasze dane. Więc jeżeli pada któryś z nodów, po prostu patrzymy na nasz graf zależności, cofamy się krok do tyłu i budujemy sobie dane z powrotem. I takim podstawowym narzędziem w Sparku są R D D. To są rozproszone kolekcje, które są odporne na błędy, tak w dużym skrócie. Jak tworzymy R D D? Więc możemy po prostu sobie rozproszyć nasze kolekcje. Możemy zaczytać sobie nasze dane z pliku. Moglibyśmy tutaj dać przedrostek H D F S, S trzy, tak? I wtedy Spark łapie nam dane z H D F S-a. R D D wspierają dwa typy operacji. Transformacje, więc transformacja to jest po prostu dla mnie funkcja, tak? Bierzemy coś na wejściu, mamy jakieś operacje, wpływamy coś na wyjściu i nie ma żadnych side effectów. I akcje. Akcja to jest coś, co wymaga komunikacji z naszym masterem, tak? Czyli na przykład, jeszcze na przykład. I przykładem takiej transformacji w Sparku jest map, tak? Czyli wyobraźmy sobie, że chcemy przemnożyć wszystkie nasze map, więc to, to jest funkcja map. Jest dużo więcej gotowych operatorów, flat map, filter, Akcja z kolei to jest coś, co wymaga komunikacji z naszym masterem, tak? Więc żeby łatwo rozpoznać, co jest akcją, a transformacją, jeżeli coś zwraca R D D K z powrotem, to najprawdopodobniej jest transformacja. I teraz najważniejsze informacje to R D D ki są leniwe, tak? Znaczy to tyle, że dopóki nie poprosimy o zawartość tego, co jest w środku, nic się nie stanie, tak? Więc mamy nasz graf zależności zbudowany i dopóki master nie odpyta slave'ów o dane, Spark będzie, będzie czekał. I dopiero w momencie, kiedy driver poprosi o informację, Hadoop startuje, tak? Ale musimy mieć świadomość tego, że działa to tak naprawdę jak w lazy kolekcje, więc jeżeli zapiszemy sobie referencję do naszego R D D K i poprosimy o te informacje kiedyś później, to Spark nam to policzy po prostu od nowa. Ale możemy poprosić Sparka, żeby nam te dane jakoś spersystował. I Spark wspiera dużo modeli, dużo leveli persystencji. Możemy go poprosić, żeby on te dane zapisywał sobie w pamięci. Jeżeli mu się ta pamięć skończy, żeby to zrzucił na dysk. Jeżeli mamy mocne procesory, żal nam ramu, możemy mu powiedzieć, żeby on sobie serializował te rzeczy w pamięci i dużo innych tam możliwości. Możemy go poprosić o to też, żeby robił nam replikację. I eksperymentalnie możemy poprosić go, żeby nam w ogóle cache'ował rzeczy poza R D D. Jeszcze raz w skrócie, jak działa cały proces od początku. Więc zapisujemy sobie dane, tworzymy sobie R D D ki. Na R D D kach wykonujemy sobie transformacje, tudzież akcje. Potem powstaje nam graf zależności. Następnie zadania są łączone, większe zadania są initializowane i wysyłane są przez schedulera do cluster managera, który z kolei zleca pracę workerom. Spark dostarcza też interaktywnego repla. Jest to bardzo fajna rzecz, dlatego że możemy sobie w real-time analizować, co się dzieje w naszym klastrze. I tu znowu przykład word counta. Tutaj czytamy sobie nasze dane, tutaj po kropce robimy sobie flat mapę, znowu mamy R D D K, jeszcze się nic nie stało, mapujemy, znowu mamy R D D K, robimy sobie reduce'a, znowu Spark jeszcze nic nie zrobił. W tym momencie Spark zacznie mielić. A jak możemy testować Sparka? E, więc nie ma problemu, żeby kontekst Sparkowy zrobić sobie w naszym unit teście. E, tutaj jest trait before i after. E, trait to jest taki interfejs z implementacją. E, Before i after analogicznie jak w JUnicie. E, więc mamy tutaj before'a, stawiamy sobie naszego Sparka, na afterze sobie go stopujemy. E, master jest lokalnie, będzie używał dwa rdzenie, a klaster będzie miał nazwę taką jak nasza praca testowa. I tak wyglądają testy w Sparku przy wykorzystaniu Scala, Scala Speca i naszego poprzedniego traita, którego napisaliśmy sobie. I teraz jakie są benefity tego, że Spark potrafi cache'ować dane? Jest cała grupa algorytmów iteracyjnych, które dostają olbrzymiego kopa, jeżeli poprzednie dane mogą zostać zapisane w pamięci, tak? Więc tutaj mamy przykład regresji na stu gigabajtach, gdzie używamy do tego sto nodów, więc około na każdym nodzie siedzi gigabajt wektorów w pamięci. I tutaj dopisujemy sobie cache, tak? I to jest informacja dla, dla Sparka, żeby on sobie cache'ował te dane co iterację. I tutaj mamy porównanie, że no, jeśli zapuścimy taką iterację, to Spark sobie to trzyma w pamięci, natomiast no, Hadoop sięga do dysku, tak? Więc no, jest bez szans. I dłuższy czas się mówiło, że Spark jest super rozwiązaniem, jeżeli, jeżeli jesteście w stanie trzymać to, co macie w pamięci, tak? Ale jeśli nie, to musicie używać jednak Hadoopa. Natomiast w dwa tysiące czternastym roku Hadoop pobił, Spark pobił Hadoopa w Daytona Gray Sort Benchmark. Jest to sortowanie danych w tej najwyższej kategorii sto terabajtów. Klaster do konkursu dostarczył Yahoo i dostarczyło Databricks. Spark wykorzystał dziesięć razy mniej, mniej nodów, nie korzystał ze swoich cache'y i wszystko odbywało się na H D F S. A i zrobiono też testy, powiększono ilość danych dziesięć razy i Hadoop na takiej samej ilości nodów zachowuje się liniowo. Akurat w tym przypadku. I teraz o ekosystemie, tak? Więc Hadoop dostarcza nam dużo rozwiązań. Mamy Hive'a, mamy Piga, mamy Apache Peel do deklaratywnego pisania naszych zapytań. Mamy Mahouta jako bibliotekę do machine learning, Storma do, prze-, do procesowania strumieniowego, Giraffe do robienia grafów, mamy Flume do logów, mamy Scalding, to jest projekt od Twittera, który wrapuje całe to A P I Hadoopowe do i tworzy D S L w Scali. Wtedy programiki z wykorzystaniem Scalding u Twittera wyglądają podobnie jak w Sparku. Mamy HBase'a, jeżeli ktoś potrzebuje pytać o potrzebuje randomowego odczytu liczby wpisów szybkiego.
I jak to wygląda w przypadku Sparka? Więc rozpakowujemy sobie Sparka i na starcie dostajemy zbiór bibliotek Spark S Q L do, do, do danych strukturalnych, Spark Streaming do streamingowania. No jak się domyślacie, M L do machine learning i G L A D do robienia grafów. Co jest warte przeczytać w tym? Każda z tych bibliotek jest zbudowana na korze Sparka, więc zupełnie inaczej niż w przypadku Hadoopa, dlatego że te wszystkie projekty są osobne projekty i nie mają wspólnego cora. Natomiast w przypadku Sparka, jeżeli jest jakiś patch performance, perform, perform, przepraszam, wydajnościowy, jeżeli jest jakieś usprawnienie wydajności, to wszystko od razu trafia do całego ekosystemu. Jeszcze szybko wspomnę o Spark Streamingu. Nie jest to do końca streaming, nie jest to też do końca batching. Tak naprawdę jest to coś, co ludzie z Databricks określają jako microbatching, czyli w Sparku możemy sobie ustawić okna na pół sekundy, na sekundę i on będzie nam zbierał te dane, on zamieni nam coś, co się nazywa DStream, a DStream to jest tak naprawdę kolekcja D D ków, tak? Więc programując aplikacje, które są strumieniują w Sparku, wracamy z powrotem do R D D ków i programujemy dokładnie tak samo jak wcześniej. I teraz jeszcze tylko informacja, jak to działa, jak szybko to działa. Więc tutaj jest porównanie Apache Storma ze Sparkiem i z Apache S cztery. I to jest coś, co znalazłem na stronie u Uniwersytetu Duke, gdzie Apache Spark Streaming potrafił przetworzyć czterdzieści razy więcej tweetów na sekundę na pojedynczym nodzie. To w zasadzie było wszystko. Czy jakieś pytania?
Korzystał pan kiedyś z Teza? Tez do Hive'a, takie rozszerzenie.
Nie.
To też działa na Kaggle i tak sobie pomyślałem właśnie, czy można porobić jakieś tutaj porównania, jeżeli chodzi o samą wydajność tego rozwiązania również grafowego. E, to projekt nazywa się Apache Tez po prostu. I na większości forach dotyczących Hive'a i optymalizacji zapytań hive'owych tam się pojawiają z reguły zapytania mówiące, znaczy odpowiedzi mówiące o tym, że skorzystajcie z Teza, skorzystajcie z Teza do tego, żeby zwiększyć wydajność rozwiązań hive'owych. Ale do Sparka mnie pan przekonał, żeby trochę czasu nad nim spędzić, bo, bo naprawdę fajne rozwiązanie.
Bardzo się cieszę.
Świetnie. Czy jeszcze jakieś pytania odnośnie Sparka? Może gdzieś tam z tyłu? Też podejdę? Niekoniecznie. Dobrze, w takim razie podziękujmy bardzo Jarkowi za wystąpienie.